Siemanko, melduję się na polu. Takie tereny dzisiaj. Koło lasy. Zaraz przechodzę na rzepak. Pochodzę, zobaczę. Tropy są. Są tropy też. Nie za wiele, ale są. No zobaczymy dzisiaj. Taki szybszy wypad. Wieje dzisiaj. Zimny wiatr, mróz jest. A wy jak? Dzisiaj byliście w lesie? Jak tam u was? Ktoś już coś znalazł świeżego? Wam powiem, że świeże już mogą być. Starych byków. Na pewno. Przed chwilą widziałem lisa, myślałem, że coś na polu leży. Ale podeszłem, to uciekł. Wszystko jest pomarznięte. Z jednej strony dobrze, bo nie ma błota. Pamiętam, było po minus 20, to chodziłem. Tam minus 2, minus 3 to wszystko tutaj te pola muszę obejść dzisiaj. Kawał jest do obejścia. Akurat te tereny to są bardzo znane. A tutaj najwięcej osób. Pamiętam, w tamtym roku byłem o 5 rano. To tu przy drodze 7 samochodów już stało. I skuterami po polu jeździli wszystkim. O, zobaczcie, są. Są tropy świeże od jelenia.
Ambona. Słońce mi trochę tak nie pozwala dobrze sprawdzać terenu. Muszę kaptur założyć, bo wieje. No dobra, jak coś ciekawego zobaczę, to będę nagrywał. Narka.